Wychodzimy z inicjatywą utworzenia Młodzieżowej Rady Gminy Tułowice.
Powołano do życia Młodzieżową Radę Gminy Tułowice i nadano jej statut. To pierwsza w historii taka inicjatywa. Pozwoli młodzieży na zabranie głosu w sprawach dla siebie ważnych.
Fajnie, że młodzi ludzie się zaktywizowali, to już chyba wszyscy zauważyli, że wybory, które niedawno były do Sejmu i Senatu, ruszyły młodych ludzi.
Wydaje mi się, że właśnie my jako młodzi obywatele uczymy się takich różnych zasad, które będziemy mogli później jakby użyć, jak będziemy starsi, będziemy chcieli działać w różnych samorządowych instytucjach i po prostu uczyć się tego wszystkiego, jak to wygląda od najmłodszych lat.
Młodzieżowa Rada liczyć będzie od 8 do 30 członków w wieku do 25 lat.
Nie chcemy, żeby to była taka rada klasyczna jak w innych miastach, że mogą być tylko przedział wiekowy od 13 do 17 lat. Chcemy wyjść ponad to wszystko i stworzyć radę, gdzie każdy, nawet już pełnoletnia osoba może być i zarządzać w niej i mieć głos, co się dzieje w mieście i w społeczeństwie.
Ta grupa inicjująca, która powstała, musi teraz wziąć się do pracy, tak? I poświęcić to się naprawdę, żeby tą młodzież jednak tutaj jakimiś swoimi pomysłami, ideami zmotywować do jakiegoś działania.
Młodzież liczy na zwiększenie inicjatyw i pozyskanie środków na projekty skierowane do rówieśników.
Moglibyśmy fajnie zorganizować jakąś przestrzeń publiczną właśnie dla nas, dla młodych, żebyśmy mieli gdzie spędzać czas, w jakiś sposób się rozwijać.
Rozwój naszego miasta pod względem młodzieży jest bardzo ważny, ponieważ to młodzież jest właśnie przyszłością narodu.
Inicjatywa spotkała się z poparciem burmistrza i rady. Młodzież będzie mogła liczyć na pomoc doświadczonych samorządowców.
My liczymy po prostu, że młodzież będzie wnioskować do Rady nowoczesne rzeczy i mamy nadzieję, będą szukać sami, tak powiedzieli, będą szukać sami też źródeł dofinansowania. No mamy nadzieję, że będzie taki nowy chleb po prostu dla naszej Rady Gminy, teraźniejsze i późniejsze.
Trzymamy kciuki za dalsze losy Młodzieżowej Rady i z niecierpliwością czekamy na ogłoszenie wyborów, zachęcając wszystkich do włączenia się w inicjatywę.
Na koniec planowych na jedno dofinansowanie, na które chcemy złożyć wniosek.